Pierwsza trzydzieści pięć. Sun goes down. Kolejna próba gonienia widmo. <coughs> Maciek elektrycznie posuwa się do spania.
Ty, zabieram je, Krzychu.
<laughs> To dobrze.
Ty, ale lepiej idą.
Ta?
No, patrz, jest łóżko normalnie. A gdzie masz poduszki?
Co ty gadasz? Po. Muszę aż zapalić światło. O to, o takie Polskę Polska walczyła.
<laughs> Strasznie to śmiesznie wygląda. Tak?
Żegnajcie.
O.
Szmaciarze. Ty jak się kładzie daleko, no.
Jest naprawdę, na maksa jest. Nie było tak.
Także żegnamy.
Ty, coś ci muchy nasrały na podsufitce, widziałeś?
Srały muchy, będzie wiosna, będzie trawa lepiej rosła.
Idzie wiosna.
Zawsze się zastanawiam, co to jest? Takie.
Myślisz, że to jest jakiś taki modernizm? Krystek by się znał, wiedział.
Gdyby to to wystawili w Japonii, to by taki obraz poszedł za gruby hajs. Te ułany, czy jakieś tam inne te juany.
Krystek by z tego wystawę zrobił.
<laughs> Na pewno. Tutaj trzeba po prostu historię do tego dopisać.
No.
Ta tapicerka po prostu podsufitka widziała wiele. Także trzy cztery godzinki snu i przed siebie. Dobra, no.